Atlantic City i dzielnica Kasyn. Ha. Ma ograniczenia co do drona. Niestety nie mam możliwości polecenia wyżej, co ciekawe, ale można w ten sposób to jeszcze mimo wszystko zobaczyć, jak wygląda. Czyli tu spotkamy akurat zawsze w tym miejscu właśnie diabły. Oprócz tego mamy tu, widzę, szereg różnych obiektów. Oczywiście jest to dość mała mapa, no bo wiadomo, że tutaj łazimy tylko po to, żeby zaliczyć ekspedycję. Nic więcej. Widzicie, mam nawet ograniczenia co do lotu dronem w inne miejsca. Nie da się na przykład tu wlecieć wyżej na dach. Ale miejsce dość takie mimo wszystko szczegółowe. Przypomina Watogę. Znajdziemy tu sporo przeciwników. Ale z tego co widzę, to to byłoby wszystko, jeżeli chodzi o tą strefę. Zatem gdyby kogoś ciekawiło, jak wygląda ta strefa, to właśnie w ten sposób. Zalana dzielnica to jedna z tych nowszych map, gdzie możemy powalczyć. Niestety też ma ograniczenia i nie polecę wyżej. Więc wiemy wtedy też, że nie wyskoczymy wyżej. Ale tutaj już teren jest dość obszerny. Kryje się tu mnóstwo przeciwników. Przy okazji widoki są bardzo ładne tych budynków rozwalonych i tego, że wszędzie jest taka jakby powódź, tereny zalane. Roślinność się tu rozwinęła na dość zaawansowanym etapie. Przerośnięci tu wszędzie panują i grasują, więc też trzeba na nich uważać.
Są czasami jakieś przesmyki małe, można gdzieś się przedrzeć do kolejnych dzielnic tego, tej strefy, czy też wejść oczywiście do budynków. W ten sposób można też zwiedzić, co się w nich kryje. No co jest, no. <laughs> Nie mogłem przelecieć. Tu jest też miejsce, w którym diabły się kryją. W tej chwili ich nie widać, bo jestem za daleko, więc system nie wygenerował ich. Tu widzę jakieś poniszczone budynki, na które można wejść, ale dalej by się już nie dało przejść. No, roślinność naprawdę przejęła większość miasta, więc wygląda to jak właśnie no, ten klimat postapokaliptyczny trzyma tutaj. No, ciekawe, czy przejdę tam? Pewnie nie. Chociaż jest szansa, nie. Będę musiał przejść dołem. Zobaczymy, czy dronem przelecimy tutaj. Bo jest tu jeszcze jedna obok strefa. Dokładnie. Na pewno z ekspedycji pamiętacie tą strefę. Oraz katedrę czy kościół, w którym znajdziemy bossa diabłów. Ale spróbujmy jeszcze tam pójść. Tu jest tunel. Taki charakterystyczny. Tu widzę, już nie da się dalej przejść. No, jeśli mam się wypowiadać, to fakt. Ładnie teren zrobiony. Naprawdę ładnie zrobiony, ładnie to wygląda. Wyciągnęli, można powiedzieć, z tego silnika i Fallouta ile się dało, żeby zaprojektować chyba ten teren, żeby on wyglądał naprawdę ładnie. I coś im się z tego udało.
Dziura i ekspedycja nazwana Rów. To są ekspedycje, które mm, mają ten charakterystyczny właśnie taki klimat. Taki czerwony zburzonego miasta, palącego się jakby jeszcze. Jakby to było smog. No bo tu też jest, są, jest dużo obiektów przemysłowych. Niemniej jednak niestety tej dzielnicy nie ma możliwości, żeby ją pozwiedzać, tak bym to określił. Trzeba po prostu rozpocząć ekspedycję, żeby zwiedzić, można powiedzieć, całą dzielnicę. Ale teren jest przemysłowy. No i też niestety dziura jest troszkę znienawidzona. Ze względu na to, że <clears throat> mamy tutaj strasznie długie misje, które, żeby skończyć ekspedycję, trzeba poświęcić dużo czasu, więc e, tak naprawdę może i każdy raz przejdzie tą dziurę, ale z reguły do tego nie wraca. Chyba że ma ochotę na coś nowego. To w ten sposób owszem. Ale tak to jest to strefa wymarła, można powiedzieć, dla graczy. Mało kto chodzi do dziury. Po cokolwiek. Teren bardzo duży, zróżnicowany właśnie w ten sposób. Tu mamy bazę bandytów, czy jakich tam zwą. Też ograniczona do fruwania dronem. Teren bardzo taki bandycki, taki ma klimat. No jak widać dość duży. Nie wiem, czy nie pominąłem już jakichś miejsc wcześniej, ale widzę, że można tutaj sporo odkrywać, także dlatego jest ta misja długa, bo trzeba spory kawał przechodzić, żeby gdzieś dotrzeć. Widzę sporo ukrytych zakamarków. Tutaj mamy, widzę, jakieś toksyczne odpady. Tu raczej się nie da wlecieć już. A tam mamy jeszcze przejście jakieś.
Aż sam jestem zdziwiony, jak rozległy jest ten teren. I żeby zwiedzić go w całości, to trzeba by było poświęcić naprawdę sporo czasu. Więc co najmniej godzina, zanim gdziekolwiek byście doszli do końca, można powiedzieć, i odkryli każdy zakamarek, zebrali wszystkie itemy, które tu gdzieś można zebrać albo są dostępne. Macie jakiś fajny wagon wyładowany chemikaliami. No i teraz gdzie tu iść? Tam na dole jest przejście, tam jest przesmyk. Tutaj byśmy się pewnie tędy cofnęli z powrotem. Ale można chociażby tu przejść i zobaczyć, jak to wygląda. Widzę, że też chemikalia. Nie można niestety wzlecieć wyżej. No, chociaż tu prawie by się udało, nie? Prawie. Ale prawie robi dużą różnicę. Czasem. No dobra, chodźmy w tą stronę, zobaczmy, gdzie, do, gdzie dolecimy. Oczywiście jestem daleko od swojej postaci, więc nie zobaczymy tutaj wrogów. Natomiast dobre jest to, że w ekspedycja, ekspedycja widać ładuje się w całości, więc nie muszę być w każdym miejscu, żeby tekstury były załadowane i ładnie się pokazywały. Kolejne miejsce, pewnie z przeciwnikami byłyby do walki. Ciekawie się prezentuje. Hmm. I mamy tutaj kolejne tajne przejście do poprzedniego miejsca zapewne. Bo tak coś czuję, że przeleciliśmy trzysta sześćdziesiąt naokoło. Dokładnie, tu byliśmy. Zatem to już chyba będzie wszystko, bo tam dalej nic nie ma. Tutaj byliśmy, już przed chwilą lecieliśmy, ale tutaj nie widziałem drugiego jakiegoś przejścia gdzieś w inną stronę. Chociaż nie, tu było. Zobaczmy, gdzie przejdziemy w tą stronę. O. Tam kolejne przejście pewnie nie. Zablokowane. No, ktoś też włożył sporo pracy w zaprojektowanie tego terenu. Muszę przyznać.
Sporo pracy. O, niezła baza. O, i dolecieliśmy do wyjścia, czyli do miejsca, w którym zaczęliśmy. Dziura, ale dzielnica przemysłowa. To druga ekspedycja w dziurze, którą możecie rozpocząć. I też ma klimat podobny do poprzedniej. No, ale teren w końcu się jakoś tu znacząco różni. Jak widać, to bardziej wygląda na faktycznie strefę bardziej przemysłową albo taką. No to widzę, że zamknięta brama, więc nie przelecę. <laughs> Co ciekawe. Bardziej taka skupiona na centrum miasta, tak jak tutaj widzimy jakiś tramwaj, tak to wygląda. Tam też jest tramwaj, no, czyli faktycznie to tramwaj. Czyli tu jeździły tramwaje w tym mieście. Fajnie by było, nie? Udać się do takiego miejsca, w którym by jeszcze to wszystko funkcjonowało, jak, jak ze starych czasów miasto. O, aż tu? Tam jest most, ale ja nie mogę tam wlecieć. Hmm. Te widzę, te drony niekoniecznie działają idealnie. No, są ograniczenia, widzę. Co do dronów. Spory teren. Oczywiście można wejść gdzieś bardziej do środka hal i tutaj budynków. Ale jeśli chodzi o teren na zewnątrz, to to chyba by było prawie że wszystko. Widzę, że nie da się tutaj bardziej gdzieś wzlecieć. Spróbujmy wzlecieć tutaj do środka. Faktycznie dzielnica przemysłowa. Wygląda to tak, że jednak nie chciałbym tu mieszkać.
Tutaj widzimy rozbity helikopter. Tu kolejny mostek przejścia, czyli można by było tu łazić niby po, po dachach, przynajmniej tak to wygląda, ale ciekawe, czy to tylko ozdoba, czy faktycznie można wejść tam. Bo może być to tylko ozdoba. Może to tak wyglądać, a w, w rzeczywistości wcale tam nie wejdziemy i nic nie zrobimy. Więc może być taka zmyłka, tak bym to określił. Tutaj mamy halę przeładunkową. Tu też spore zabudowania przemysłowe. W dziurze ogólnie spotkamy też fanatyków zawsze. Więc gdybyście mieli do wyzwań i nie moglibyście znaleźć nigdzie na, na mapie w naszym mieście, w naszym centrum, to tutaj jak najbardziej znajdziecie. Dobra, tu już byliśmy, więc zatoczyliśmy kółeczko. Sprawdźmy zatem, czy faktycznie uda się tam wejść za tamtą bramę, czy, czy nie. Czy to skutecznie jest tutaj zablokowane? Czy da się przez siatkę jakoś przelecieć? Nie. A górą niewiele brakuje, ale nie. Zatem faktycznie jesteśmy tu zdani na łaskę, że na przykład brama by się nam otworzyła. No, ale tam myślę, że dużo chyba do zwiedzania nie ma, chociaż zaraz spróbujemy. Niestety nie dało się przejść, a więc na sam koniec ekspedycja, którą pewnie wszyscy znają, większość przynajmniej, to promenada. Najłatwiejsza, można powiedzieć, ekspedycja, bo w miarę prosto jest droga, w prosty sposób można przebyć tą drogę. I przede wszystkim jak jesteśmy w grupie, no nawet samemu też by dało radę, ale jak jesteśmy, możemy dość w szybkim tempie tą ekspedycję zaliczyć. Więc dlatego często jest ona wykorzystywana właśnie w ten sposób do zbierania znaczków czy zdobywania legendarnych itemów. A zatem tak ona się prezentuje. Spotkamy różnych przeciwników, różne zadania.
No, widok jak na wesołe tam miasteczko, nie? Bo młyn. Tutaj widzimy takie. O, tu prawie nawet doszliśmy do rozbitego statku, ale niestety dalej nie mogę dojść, więc nie zobaczymy go w lepszej odsłonie. Niestety tu też mamy ograniczenie co do wysokości przelotu, więc możemy tylko pokazać promenadę od strony, której z reguły nie widzimy. Aczkolwiek później są oczywiście dwa etapy. Trzeba wejść do środka do tego budynku, następnie przenieść się do akwarium. Tego już akurat zwiedzać oczywiście nie będziemy, bo my fruwamy dronem na zewnątrz, a nie w środku w budynkach. Tu mamy gigantyczny statek rozbity, którego niestety zwiedzić się też nie da niestety. A czy jak wygląda z drugiej strony? Tam między domami. Spróbujmy się tam przedostać. No, jesteśmy. Tutaj jest teren, który często też przemierzamy. Tu widzę zburzony budynek, więc tam się nie przedostanę. A to już będziemy zaraz... U, jakieś ograniczenia wysokościowe znowu. A tu zaraz będziemy znowu na miejscu, więc jak widać teren tu akurat, jeśli chodzi o promenadę, jest dość mały, bym powiedział, ze względu na to, że później trzeba po prostu przejść do środka budynków i e, jakby promenada składa się z trzech etapów, więc teren zewnętrzny jest ograniczony tylko do właśnie tego terenu. Dość mały. I to by było tak naprawdę wszystko, jeżeli chodzi o ekspedycję i latanie dronem po nich, więc trzymajcie się.